Crown Zenith. <laughs> To jeden chyba z najlepszych setów, jaki można otworzyć. Podobno dropi niesamowicie zresztą. Mój drugi pak, jaki otworzyłam, zawierał Giratinę, czyli najlepszą tak naprawdę kartę w secie, co jest chore. Dlatego po tak długiej przerwie od Crown Zenithów postanowiłam otworzyć je jeszcze raz, by spróbować swojego szczęścia raz jeszcze. Tym razem chciałabym przede wszystkim upolować Mewtwo V-Star bądź Leafeona V-Stara, ale tak naprawdę każda karta jaka się gdzieś tam pojawi, Glaceon V-Star też przepiękny, każda karta będzie niezmiernie mnie cieszyła. Kupiłam ten zestaw, kosztował on 50 euro, kupiłam na takim powiedzmy lokalnym, coś jak u was OLX można powiedzieć. W ogóle byłam bardzo zdziwiona, że udało mi się dorwać w wersji angielskiej, ponieważ u mnie w ogóle bardzo ciężko dostaje się różnego rodzaju angielskie rzeczy, a jeżeli już je dostaję, no to z reguły cena jest zawyżona. Tutaj zdecydowałam się na ten konkretny set, ponieważ jest tu piękny, wielki Pikachu. On jest wspaniały, wygląda fantastycznie. No i te jeszcze dwie mniejsze promki też są super, że ja się zabieram do otwierania tego zestawu. Jeszcze wam go szybko tu pokażę do tej kamery, żebyście może mogli zobaczyć w całości. No dobra, otwieramy. Czekałam troszkę z tym setem. O! Okej. Set zawiera kodzik dla widza. Mamy dwie piękne karty promo, dwie śliczne karty promo. Wspaniale się błyszczą, mają świetną teksturę. Jak możecie zobaczyć, no, są bardzo ładne. Do tego mamy również piękną jumbo kartę. Ja wiem, że większość ludzi jakoś nie cieszy się z tych jumbo kart. Ja na przykład uważam, że ona jest przepiękna i fajnie ją posiadać w swojej kolekcji, no ale wiem, że ich wartości też no nie są duże, więc z reguły po prostu ludzie je pomijają. A jak dla mnie, jest ona na pewno wartościowa. I najważniejszy punkt, czyli boostery Crown Zenith. Powiem tak, Crown Zenity oddają, naprawdę, Crown Zenity oddają i wierzę, że znajdziemy chociaż jedną fajną kartę, z której będziemy szczęśliwi. Przechodzimy do otwierania. Także wybieram pierwszy booster po środku, środkowy. Tu macie, proszę bardzo, kodzik, jeśli kogoś interesuje. Przekładamy 4, raz, dwa, trzy, 4 na front. Pyk, energia, piąstki. Trzeba zbić pionę, trekking shoes. Cil.
<gasps> To było szybkie, nie zdążyłam jeszcze się zaklimatyzować w tym openingu. O, nice! Let's go, Poochyena, ale piękna. Nice! Czy będzie double drop? Czy będzie double drop? O! Ditto! Wow! Okej, bardzo fajne holo. Jakby wiadomo, nic takiego nadzwyczajnego, natomiast bardzo fajne holo. Ale zobaczcie, jaki piękny! Piękny art! Dobra, to jest w ogóle pierwsza moja taka karta. Podoba mi się bardzo Turtwig w takiej wersji. I czekajcie, bo jeszcze coś było takiego. Turtwig i Mareep. Mareep też jest przepiękna taka karta. Gdzieś tu wam zaraz je obydwie pokażę. To są też takie moje chase karty, moje osobiste chase karty. No ale ta jest przepiękna, no. <laughs> Mówiłam, że Crown Zenith oddaje. Już ten opening mi się podoba. Jeszcze 4 boostery przed nami. Może jeszcze uda się coś dobrego wydropić. Lecimy. Wzięłam lewy od serduszka. Proszę. Dajcie znać w komentarzach, czy kiedyś otwieraliście Crown Zenity, albo czy macie zamiar otwierać Crown Zenity. Szczerze mogę polecić. <laughs> Zobaczymy dalej. Ciemność. Zagubiony odkurzacz. <laughs> O kurde, same trainer karty. Mhm. Teraz już chyba będzie i... Nie, jeszcze nie. Teraz będzie i... Okej, dobra. Czy jeszcze może być jakiś EX-ik? Nie, zwykła karta, zwykła karta. Czyli Energy Retrieval było naszym dropem. Słaby booster, ale nie narzekam. Lecę dalej. Nie narzekam. Nie narzekam. Czemu ciągle odwrotnie wyciągam tą kartę? No ale raz, dwa, trzy, cztery. Uff, jeszcze jedno bym poprosiła, coś ciekawego. Jeszcze coś jednego. Ślicznie proszę. I... Okej. <gasps> O! Hisuian Goodra! Albo Godra! Damn! Ale piękny art! Let's go! Otwierajcie Crown... Albo wiecie co? Nie otwieracie jednak Crown Zenitów. Ja idę to kupić. <laughs> Nie no, ale poważnie, otwierajcie Crown Zenity. Ja wiem, że ten set jest drogi. No ale on już chyba tylko będzie drożał. Ale widzicie, jest powód, dla którego jest drogi. Dobrze dropi. I ostatnia karta to Bellossom. No, Kolejny booster, kolejny super traf. No dobra, dobra, dobra. Zostały nam tylko dwa boostery. To będzie dość krótki opening, ale zobaczymy, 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 co dalej. Myślę, że ten opening można i tak zaliczyć do... Oj, sorki. Można zaliczyć do udanych. Natomiast, no, jeszcze kilka kart chciałabym. Może się uda jeszcze coś. Dobra. Kusimy los dalej, kusimy dalej. Jeszcze nie. <laughs> I... Okej, Emolga, czyli... O, okej, jeszcze dostaliśmy mimo wszystko Holo, Calyrex. No, jak na Crown Zenity to nie jest zła końcówka, boosterka, ale mogła być na pewno, uważam, lepsza. Last Pack Magic. <laughs> Leafeon? Odbierasz? Leafeon. Ostatnio jak wołałam na openingu z Terastal Festival Leafeona, to przyszedł. Może teraz też jak go zawołamy, to będzie. Leafeon. No proszę cię. Ile można cię szukać? Proszę. Skrelp. Średnio mi siadają te arty, są takie, nie wiem, jakieś niepokojące. <laughs> Ale to moje odczucie. Helioptera zawsze słodziak. Ulu, kocham. Dobra. Chwila prawdy. I dupa. I coś do nas idzie. Okej, Hatterene V. Co prawda nie jest to żadna z naszych chase card, ale jest piękną kartą. Ej, nice. That's what I like. That's what I like. <laughs> Nie no, mówię wam. Otwierajcie Crown Zenity. <laughs> Naprawdę, otwierajcie Crown Zenity. Co jest? Słuchajcie, na 5 boosterów 3 winy. Tak bym to określiła. Na 5 boosterów 3 winy, a jeszcze z tym zestawem macie dodatkowo te piękne Pikacze. Więc uważam, że totalnie się opłaca. Nie wiem, czy miałam farta, że tak sypnęło, czy nie. Pewnie nie są to jakieś drogocenne karty. Mieliście na bieżąco ceny, ale ja będę sprawdzać dopiero po nagrywkach. Natomiast są śliczne. <laughs> Są po prostu śliczne. Są śliczne, więc mamy się z czego cieszyć. No i mamy 3 fajne trafy. A w zasadzie to łącznie mamy 5 trafów do naszego albumu z tego openingu, więc się bardzo, bardzo cieszę.
No to dajcie znać, która z tych kart, które udało mi się wydropić, bądź któryś z tych Pikachu, którą kartę byście chcieli mieć w swojej kolekcji. Dziękuję Wam bardzo za oglądanie. Widzimy się w kolejnych openingach. Zostawcie suba, lajka, komentarz i czekajcie na więcej, bo będzie więcej. Nadchodzi coś naprawdę dużego, tylko nie wiem, kiedy pojawi się ten film, więc nie wiem, czy już to było, czy będzie. <laughs> Tak czy siak, dzięki za oglądanie, trzymajcie się ciepło i do następnego. Pa, pa!